Aniołowie, pasterze i orszaki królewskie, trzej królowie, wizerunek Stefana, kardynała Stefana Wyszyńskiego, Bractwo Kurkowe, kapłani i koordynatorzy, organista, mieszkańcy miasta, harcerze. Orszaki królewskie, pasterze aniołowie już swój pokłon oddali.
Tu będą wyjeżdżać konie, musicie wszyscy stąd wyjść. Wszyscy. Tu od pani też. Na linii płotu królewskiego nie ma nikogo.
Oczywiście zanim trzej królowie oddali swój pokłon, kłaniali, kłaniał się lud, czyli kłaniały się aniołowie, pasterze jako pierwsi, a teraz dwory królewskie się za chwilę ukłonią. Poczekamy teraz na hejnał, proszę bardzo. Ukłon dworów królewskich. I zostajecie. A teraz zaśpiewamy pastorałkę. Ostatnia strona śpiewnika. Ostatnia strona śpiewnika i śpiewamy.
Daleko stąd do Betlejem, daleko stąd do nieba, a jednak serce się grzeje widokiem chleba, co biały leży tu w sianie, ku synom się uniża, gotowy na połamanie drzewem krzyża. Więc niech spadnie nam korona z głowy przed Panem tego świata. Czas łaski trwa, dziś przyszedł nowy król, Jezus Bóg, już przyszedł nowy król. Tyle dróg krętych za nami, przed nami tyle krętych. Dobrze jest znaleźć czasami drogowskaz święty. Dobrze się nie bać przez chwilę, dobrze miłością pożyć, nadzieję do raju bilet w nim położyć. Więc niech spadnie nam korona z głowy przed Panem tego świata. Czas łaski trwa, już przyszedł nowy król, Jezus Bóg, już przyszedł nowy król. Już przyszedł nowy król, Jezus Bóg.
Gdy Jezus urodził się w Betlejem, w Judei, za rządów króla Heroda, do Jerozolimy przyszli mędrcy ze wschodu i pytali oni, gdzie jest ten nowonarodzony król żydowski? Bo zobaczyliśmy wschód jego gwiazdy i przybyliśmy złożyć mu hołd. Gdy król Herod o tym usłyszał, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zgromadził zatem wszystkich arcykapłanów oraz znawców prawa i zaczął ich wypytywać, gdzie miał się narodzić Chrystus. W Betlejem Judzkim, odpowiedzieli, zgodnie ze słowami proroka: i ty, Betlejem, ziemio judzka, wcale nie jesteś ostatnie wśród książęcych miast Judy, bo z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasł mój lud Izraela. Wtedy Herod wezwał potajemnie mędrców i dokładnie wypytał o czas pojawienia się gwiazdy. Następnie posłał ich do Betlejem z takimi słowami: idźcie, odszukajcie to dziecko, a gdy je znajdziecie, donieście mi o tym, bo ja też chciałbym się tam udać i złożyć mu hołd. Mędrcy ruszyli w drogę, a gwiazda wytyczała im szlak, aż stanęła nad miejscem przebywania dziecięcia. Weszli zatem do domu, spotkali tam dziecię wraz z jego matką Maryją i oddali mu pokłon. I złożyli mu w darze złoto, kadzidło i mirrę. Ostrzeżeni zaś we śnie, aby nie wracać do Heroda, wrócili w swoje strony inną drogą.
Odmiany radosnej we wszystkich sercach, w każdej rodzinie, w całej Polsce życzy wasz brat i pasterz. Nie bójcie się, bo oto opowiadam wam wesele wielkie, które będzie wszystkiemu ludowi, bo się wam dziś narodził Zbawiciel, którym jest Chrystus Pan. Opowiadam wam i błogosławię.
Słowa Stefana kardynała Wyszyńskiego. Pierwszy król, który przybył tutaj do naszego grudziądzkiego Betlejem, za chwilę złoży swój dar, a będzie nim złoto.
I kolejny dar, który zostanie złożony przez drugiego króla, kadzidło. I trzeci dar, mirra. No to teraz trzej królowie w imieniu władców świata i wszystkich mieszkańców ziemi złożą pokłon narodzonemu Jezusowi tutaj w grudziądzkim Betlejem.
Przed Panem pokłonili się już aniołowie, pastuszkowie i dwory królewskie, a oto teraz do Betlejem, do małego Jezusa zbliżają się z wizerunkiem Stefana kardynała Wyszyńskiego, kardynała Stefana Wyszyńskiego, rycerza Kolumba. A przed nami swój pokłon złoży teraz Bractwo Kurkowe. A już do betlejemskiego żłóbka zbliżają się kapłani i koordynatorzy parafialni Orszaku Trzech Króli. A swój pokłon teraz śpiewacy, chórzyści, Sumsum Korda i cudowne serduszka. A przed nami swój pokłon złożą mieszkańcy miasta Grudziądza. Zapraszamy bardzo teraz do złożenia pokłonu. Śmiało. I pokłon mieszkańców miasta Grudziądza.
Wraz z mieszkańcami miasta, prezydent miasta Grudziądza, pan Maciej Glamowski. Zapraszamy tutaj na scenę. I jeszcze fanfary specjalnie na końcu, jeszcze harcerze i wszystkie służby mundurowe. Ci, którzy zamykali orszak, wolontariusze składać będą swój pokłon. Pana prezydenta zapraszamy tutaj do nas na scenę i harcerze, jak również strzelcy zamykający z transparentem setnej rocznicy powrotu Grudziądza do macierzy orszak. Ostatnia grupa, mundurowi. Składają pokłon, salutują. Strzelcy i harcerze. A ja za chwilę, a ja za chwilę oddam głos opiekunowi duchownemu Orszaku Trzech Króli. Harcerze jeszcze. Drugi szczep, szczep Z K P Wicek. Pokłony zakończyły się, a teraz zapraszam tutaj do mikrofonu księdza kanonika Zbigniewa Gańskiego, proboszcza parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa i Świętego Ojca Pio.
Prawie już kończymy dzisiejsze świętowanie Objawienia Pańskiego, czyli Święta Trzech Króli, gdzie przeżywaliśmy to wydarzenie w formie Orszaku Trzech Króli. I niech mi będzie wolno złożyć podziękowania. Najpierw wszystkim, którzy objęli patronatem to dzisiejsze wydarzenie. Dziękuję naszemu księdzu biskupowi Wiesławowi Śmiglowi. Dziękuję prezydentowi miasta Maciejowi, panu Maciejowi Glamowskiemu. Dziękuję wójtowi gminy Grudziądz za objęcie patronatem dzisiejszego wydarzenia. Bóg zapłać. Dalsze moje podziękowania kieruję w stronę wszystkich parafialnych koordynatorów i wszystkich kapłanów, którzy włączyli się w dzisiejsze przygotowanie tego wydarzenia. W sposób szczególny dziękuję pani Helenie Reczek za całą koordynację dzisiejszego wydarzenia. Na jej głowie spoczywało to wszystko, co zostało nam przygotowane. Bóg zapłać. Dziękuję panu Piotrowi Jezierskiemu, który przyjmował pokłony wszystkich, którzy zechcieli oddać pokłon Jezusowi Nowonarodzonemu za przygotowanie sceny finałowej. Bóg zapłać. Dziękuję pani Hannie Szymańskiej za przygotowany poczęstunek dla nas tu wszystkich zgromadzonych. Bóg zapłać. Dziękuję panu Romanowi Sarnowskiemu za bezpieczne przeprowadzenie nas z miejsca, jakim było miejsce przy teatrze, aż po rynek. Dziękuję dalej Służbie Zdrowia za opiekę nad nami. Dziękuję służbom mundurowym za udział i za zabezpieczenie dzisiejszego orszaku. Dziękuję wszystkim mediom, które to wydarzenie relacjonują dalej. I na koniec obejmuję Swoim podziękowaniem tych wszystkich, którzy są uczestnikami dzisiejszego wydarzenia, jakim jest Orszak Trzech Króli w Grudziądzu. Serdeczne podziękowania dla wszystkich uczestników. Bóg zapłać.
Dziękujemy nade wszystko Rodzinie Świętej. W tym roku, w tym roku jest to pani Marta Wojciech Paluchowie z małym Jezuskiem, czyli z siedmiomiesięcznym Maksymilianem. Wielkie brawa dla nich. To jest najpogodniejszy Jezusek, jakiego mieliśmy w, hi- w sześcioletniej historii. Ciągle uśmiechnięty. Podziękowanie, nie, podziękowania nie byłyby pełne, gdybyśmy jak co roku nie podziękowali też księdzu kanonikowi Zbigniewowi Gańskiemu. Bardzo dziękujemy nie tylko o, za duchowe prowadzenie nas przez ten okres przygotowań orszaku, ale nade wszystko za wsparcie organizacyjne, ponieważ było ono na każdym miejscu. Bardzo dziękujemy. Wszystkim mieszkańcom miasta dziękujemy za obecność w tę taką nie do końca sprzyjającą pogodę. Mamy nadzieję na spotkanie za rok. Niech ten rok dla nas wszystkich będzie zdrowy i pomyślny. Szczęść Boże wszystkim we wszystkim. Dziękuję bardzo.
Jak już słyszeliśmy na początku, trzej królowie później, gdy już złożyli pokłon małemu Jezusowi, udali się inną drogą, omijając Heroda. I teraz y, i brawami podziękujmy królom, y, trzem królom, którzy tutaj reprezentują Ośrodek Jeździecki Rywal i panu Michałowi Masłowskiemu za pomoc już szósty raz. Trzej królowie udają się w swoją drogę do swoich krajów. Teraz poprosimy o muzykę. A my teraz w naszych śpiewnikach odszukujemy kolendę Mędrcy Świata Monarchowie i zaśpiewamy ją na zupełny finał. Oczywiście po nim e, państwo makowscy przygotowali cudowne szczodraki, a e, Stowarzyszenie Pomocy imienia Świętego Brata Alberta Grochówkę. Będzie czas na świętowanie i posilenie się, a teraz wspólnie zaśpiewamy kolendę Mędrcy Świata Monarchowie. Przygotujcie się. Mędrcy świata.
Zapraszamy też koordynatorów tutaj na scenę. Yy, może Serduszka, może Sum Sum Korda do nas dołączy tutaj na scenę. Zapraszamy bardzo. Mędrcy świata, złość okrutna,
Dziecię prześladuje. Wieść to smutna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą.
Kolejka do Rakówki jest długa, ale my mamy jeszcze dwie zwrotki do zaśpiewania. Myślę, że ten czas skróci nam wspólne śpiewanie kolędy.
Przed Maryją stają z wołem, niosą Panu dary. Przed Jezusem biją czołem, składają ofiary. Trzykroć szczęśliwi królowie, któż wam nie zazdrości? Cóż my damy, kto nam powie, pałając miłości.
I jeszcze jedna zwrotka. My jeszcze serdecznie Wam dziękujemy za udział i za Wasze uczestnictwo. Świętujmy dzisiaj ten wyjątkowy dzień.
Tak jak każą nam kapłani, damy dar troisty. Modły pracę niosąc w dlani i żar serca czysty. To kadzidło, mirrę, złoto niesie Jezus szczerze. Co dajemy ci z ochotą, od nas przyjm ofierze.
Zapraszamy bardzo serdecznie na Orszak Trzech Króli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Do mnie, do mnie. Halo, ja jestem. Do mnie, do mnie, tak?
Przepraszam.
I dziękuję.
Panie Macieju!